Jest czwartek, trzydziestego pierwszego grudnia, minęła godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Marcin Mańka. Czas zacząć losowanie gier Lotto. W ten szczególny wieczór chciałbym poinformować o wygranych w zdrapkach. W zdrapce pięćset tysięcy złotych w banku pół miliona zdobył gracz z Bydgoszczy. W zdrapce Kasa od Mikołaja po sto tysięcy złotych wygrali gracze z Rudy Śląskiej, Swarzędza, Jarocina i Torunia. Wygrana w wysokości stu tysięcy złotych w zdrapce Polska Polska trafiła do szczęśliwego gracza z Dzierżoniowa, a w zdrapce zero zero siedem gracz z Olecka wygrał dwieście tysięcy złotych. Serdecznie gratuluję. To ostatni moment, by wziąć udział w loterii świątecznej. Wystarczy założyć konto do czwartego stycznia, zarejestrować swoje kody promocyjne do siódmego stycznia na loteria świąteczna kropka p l i wziąć udział w ostatnim losowaniu nagród, które odbędzie się dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tylko do jutra w Multi Multi, typując dziewięć liczb, można wygrać o pięćdziesiąt procent więcej. Zapraszam na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. czternaście, dwadzieścia jeden, sześćdziesiąt cztery, trzydzieści cztery, siedemnaście, osiemdziesiąt, dwadzieścia dwa, siedemdziesiąt sześć, pięćdziesiąt dziewięć, dziewięć, pięć, czterdzieści jeden, czterdzieści trzy, trzynaście, trzy, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy, jeden, dwadzieścia. Liczba dwadzieścia jest plusem. We wczorajszym losowaniu Mini Lotto w Andrychowie i Poznaniu padły wygrane po ponad sto siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych. Gratuluję i zapraszam na dzisiejsze losowanie.
W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. czterdzieści jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, jedenaście, trzydzieści dziewięć. W kaskadzie można wygrać nawet dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie dwunastu liczb. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. dwadzieścia jeden, szesnaście, dziesięć, jedenaście, dziewięć, siedemnaście, trzy, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, cztery, siedem, osiemnaście. Żeby wygrać dwa miliony złotych w Superszansie, wystarczy trafić wszystkie cyfry w aktywowanym siedmiocyfrowym numerze. Numer ten znajduje się na kuponach wybranych gier Lotto. Oto szczęśliwy numer. dziewięć, dwa, siedem, dwa, dziewięć, jeden, pięć. Gratuluję wygranych. W Ekstra Pensji można wygrać pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Zapraszam na losowanie Ekstra Pensji. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. dwa, dwadzieścia pięć, szesnaście, dwadzieścia trzy, czternaście. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba cztery. Dopłacając złotówkę do zakładu Ekstrapensji, bierze się udział w losowaniu w Ekstrapremii, w której można wygrać sto tysięcy złotych. Zapraszam na Ekstrapremię.
W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejne ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. jeden, trzydzieści cztery, dwanaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest liczba cztery. Za chwilę przejdziemy do losowania Lotto. Dzisiejsza szóstka może być warta ponad cztery miliony czterysta tysięcy złotych. A dopłacając złotówkę do zakładu Lotto można wygrać milion złotych w Lotto Plus. Zapraszam na losowanie Lotto i Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej mamy po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. jeden, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem, czterdzieści dwa, trzydzieści dziewięć. A teraz zapraszam na Lotto Plus. trzydzieści siedem, trzy, trzydzieści dziewięć, trzydzieści sześć, trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć. Wyniki dzisiejszych losowań będą dostępne na lotto kropka p l. Również na tej stronie można grać w Eurojackpot, w którym jutro do wygrania będzie dwieście pięćdziesiąt milionów złotych. Już za kilkadziesiąt minut powitamy nowy rok. Z tej okazji w imieniu, w imieniu Totalizatora Sportowego życzę Państwu przede wszystkim zdrowia, wszelkiej pomyślności i oczywiście wielu, wielu wysokich wygranych w grach Lotto. A na pierwsze losowania w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zapraszam jutro o godzinie czternastej w imieniu Konrada Moreno. Dobrej nocy, dziękuję za to spotkanie i do siego roku.
Wygrałam!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Chcę zafundować coś mojej mamie.
Kolacja w restauracji? Domek nad jeziorem? A może relaks na działce?
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania dwieście pięćdziesiąt milionów złotych.